Umysł jest wspaniałym narzędziem, ale musi być jako narzędzie używany, inaczej on użyje ciebie.
Pursue what they
Wielu ludzi dąży do tego, co uważają za duchowe oświecenie. Może mają rację, ale to doświadczenie wolności, miłości, połączenia ze wszystkim, naturą, ludźmi, życiem, miłością. Oni dążą do tego poprzez głowę.
through their head, and the
Problem w tym, że głowa nigdy nie pozwoli ci cieszyć się jabłkiem, to prawda. Głowa ci powie, że jest organiczne czy nie? Racja.
it is, you know, I ate it,
Twoja głowa powie, że jak je zjem, to gdzie mam je wyrzucić? Tam?
the brain, the mind is great as a but I think the way you get that putting yourself
Te wszystkie historie w głowie. Mózg jest wielkim narzędziem. Myślę, że sposób, w jaki zdobywa się doświadczenie, to stawianie w stanach, w których istnieje miłość.
where love exists. How many years of language you take?
Ile lat lekcji językowych miałeś?
How many years of did you take in school?
Bardzo dużo. Ile lat chodziłeś do szkoły językowej?
Most people,
Nigdy nie chodziłem tam, ale zanurzyłem się w tym.
high school and college,
Większość ludzi, kiedy to robią, idzie na zajęcia w liceum czy na studiach.
but anything you, if you learned like a child, if you went to Italy and you want to learn Italian, I dropped you off as an adult for a month, you learn Italian.
Ile dzisiaj rozumiesz? Niewiele. Ale cokolwiek, jeśli nauczyłeś się jako dziecko, pojechałeś do Włoch, chcesz nauczyć się włoskiego, podrzuciłbym cię nawet jako dorosłego na miesiąc i byś się nauczył.
So I think you want a language of love, it's not something that's gonna interrupt you.
Musisz szukać języka miłości. To nie jest coś, co przychodzi, musisz do niego dążyć.
And the best way to pursue it, I think, find where that love is and find something to that environment.
Najlepszym sposobem, by to osiągnąć, jest znalezienie, gdzie jest ta miłość.
I, I just think most people have a hard time loving themselves. I think the easiest way to love yourself is to get outside yourself and love others.
Znajdź coś, co można dać środowisku. Myślę, że większość ludzi ma problemy z pokochaniem siebie.
And then you get out of this physical, mental, emotional place, and you live in a place of truth.
Myślę, że łatwiej pokochać siebie wychodząc na zewnątrz i kochając innych, a potem wchodzisz do tego fizycznego, mentalnego miejsca i żyjesz w prawdzie.
It's like a belief is a poor substitute for experience. You can believe what it's like to be in Israel, or you can go to Israel, right?
Jakby wiara była słabym substytutem doświadczenia.
And then you have a very different experience.
Uwierzysz, jak to jest być w Izraelu, albo możesz do niego pojechać.
You read, you heard, you can believe what's going on in Iran, or you go to Iran.
Doświadczysz zupełnie czegoś innego, co usłyszałeś lub przeczytałeś.
Believe we need love. It's our evolutionary advantage.
Możesz wierzyć w to, co dzieje się wokół, albo tam iść, prawda?
Like, there are other animals that we, you know, turtles are born on the beach, a hundred babies there, couldn't mate.
Potrzebujemy miłości. To przewaga ewolucyjna. Są inne zwierzęta.
When they wake up, they come no mother there, nothing there.
Żółwie rodzą się na plaży, zostawiają setkę dzieci w jajkach, a kiedy się obudzą, przyjdą do tego istnienia, nie mają tam matki, nie mają nic.
Evolutionary advantage. God has provided them with some protection. Now they go for the race to survive.
Ewolucyjna przewaga.
You live us on that sand, we're dead.
Bóg zapewnił im ochronę i teraz idą na wyścig, by przetrwać.
We have to have someone who's ahead of their own.
Jak zostawisz nas na piasku, będziemy martwi. Musimy mieć kogoś, kto przekłada nasze potrzeby nad własne, a tym darem jest miłość.
Gift is love.
I to jest powiązane z ewolucją, z rzeczywistością.
Yeah, because the reality itself. But it's our, it's our, how much of it will you tap into, or will you hypnotize yourself
To rzeczywistość sama w sobie. To nasze, ile z tego wykorzystasz. Czy zahipnotyzujesz siebie na to, żebyś zadowolił się czymś gorszym? Kliknij link pod filmem, by dokonać darmowej rejestracji. Nie przegap tej wyjątkowej okazji. Younity Poland.